Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Teraz coś zupełnie innego, czyli także nowości od Tomaszka dostępne na fajerwerki biegun TM5. Tu się wyświetli cena. Są tak zwane drony latające. I TM6, także od Tomaszka. Takie większe droniarze, więcej sztuk w opakowaniu. No i co? Nie przedłużamy. A, jeszcze wam pokażę. Aha, na tym też się wyświetli cena. Ok. No i tu macie specyfikację. 12 sztuk w opakowaniu. Kategoria F2. Prawie 30 gram na całe opakowanie. A tutaj mamy my też parametry. TM5, 20 niecałe gram na opakowanie, F2. No i nie przedłużamy. Za chwilę się widzimy. Dobra, idzie TM5, Tomaszek. Tak zwane drony, nie? Śmiesznie się pali, nie? Szybkie, fajne, ale brakuje jakiegoś efektu, nie?
Tak, jakiegoś cracklingu albo czegoś.
Coś takiego, no. Ale ogólnie fajne.
Teraz TM6.
Teraz idzie TM6, ten większy. Ale ogólnie fajny bajer.
Ale strasznie dymią.
Wow! To samo, tylko więcej strzałów. O!
Oj, ale jakiś kurczę.
Jakiś tam prytek pył. No ocencie widzowie sami w komentarzu. Dajcie łapkę w górę, subik, dzwoneczek, zapraszam do socjali. Do następnych odcinków. Cześć.